Hej, witajcie! Michał z AiDaily.pl z tej strony. Dzisiaj w raporcie same perełki. Będzie o Apple, o OpenAI, o Runway, Midjourney i wielu innych, czyli o tym, co musisz wiedzieć o AI. No to lecimy! Apple Intelligence w wersji beta na iOS 18.2, czyli mądrzejsze jabłka w natarciu. Qualcomm bez licencji do projektowania nowych chipów. Co dalej z rozwojem AI na smartfonach? Nowe narzędzia do edytowania zdjęć od Ideogram. Asana przydzieli Ci nowych AI współpracowników. Genmo wprowadza Mochi One, otwartoźródłowego rywala dla narzędzi do generowania wideo. Runway udostępnia nowe funkcje. Stable Diffusion 3.5. Mała firma, duży model, wielkie aspiracje. Tesla i Warner Bros. Oskarżeni o naruszenie praw autorskich. xAI od Elona Muska wprowadza API dla modelu generatywnego Grok. Gdzie jest Apple w wyścigu technologicznym? Midjourney planuje umożliwić każdemu edycję obrazów z AI. Pierwsze wydawnictwo oficjalnie zakazuje używania książek do trenowania AI. Harvard prezentuje przełomowy model AI do diagnozowania raka z niemal 100% skutecznością. Platforma X wprowadza zmiany w polityce prywatności, na których skorzystają modele AI. Radio ofiarą postępu. Kilka słów o botach AI w polskim radiu. Apple ponownie uderza z nową wersją bety iOS 18.2 i ich Apple Intelligence. Teraz możesz tworzyć niestandardowe emoji zwane Genmoji. Co więcej, z Image Playground możesz generować grafiki na podstawie rozmów w wiadomościach. Wasza rozmowa stanie się inspiracją dla AI. Jakby tego było mało, Apple zintegrowało ChatGPT z Siri. Więc teraz asystent głosowy nie tylko Ci pomoże, ale napisze za Ciebie harmonogram, plan treningowy, a nawet poprawi tekst. Macie już iPhone'a 16? Jeśli tak, to sprawdźcie Visual Intelligence, który potrafi rozpoznać otoczenie od równań matematycznych po menu w restauracjach. Mamy duży konflikt w przemyśle high-tech. ARM właśnie anulowało licencję, na której opiera się Qualcomm, aby projektować swoje układy scalone. Qualcomm, twórca popularnych Snapdragonów, ma teraz 60 dni, żeby dostosować się do tej decyzji. Ale co to oznacza dla rynku? Chipy, które napędzają rozwój telefonów i samochodów, mogą nigdy nie powstać. Co jak flashback przypomina sytuację z czasów pandemii, gdzie lead time na niektóre samochody był znacznie wydłużony właśnie przez brak chipów. Zapowiada się bardzo ostra batalia sądowa. Ideogram Canvas to nowe narzędzie, które pozwala edytować obrazy z pomocą AI. Sztuczna inteligencja pomoże dodać tekst, zmienić tło, a nawet rozszerzyć obraz poza oryginalne granice pliku graficznego. Dodatkowo Magic Fill ułatwia dodawanie nowych elementów, a Extend pozwala na rozszerzenie kompozycji bez naruszania spójności stylu. Nowe technologie pozwalają małym studiom deweloperskim na szybkie dogonienie potentatów programów graficznych. Wiem, że czasami jest ciężko przestawić się z konkretnego ekosystemu, ale koniecznie sprawdźcie te nowe narzędzia. Jestem ciekaw, gdzie na skali od Painta do Photoshopa byście umieścili ich funkcjonalność.
Asana, czyli taki program do zarządzania projektami, pozwala teraz na tworzenie agentów AI bez pisania ani jednej linijki kodu. To świetne rozwiązanie dla zespołów, które chcą zautomatyzować swoje zadania bez zaawansowanych umiejętności programistycznych. Możecie tworzyć asystentów, którzy pomogą Wam z planowaniem, realizacją czy raportowaniem. Czyżby następnym krokiem było zastąpienie przedstawicieli handlowych takimi agentami? Pożyjemy, zobaczymy. Genmo właśnie wypuściło Mochi One, otwartoźródłowy model do generowania wideo. Można go pobrać za darmo, więc jeśli chcecie eksperymentować z AI, to jest to idealna okazja. Możecie generować klipy wideo na podstawie tekstu, bez potrzeby korzystania z drogich narzędzi. A teraz coś dla twórców animacji. Runway wprowadza Act One, które pozwala generować animacje postaci na podstawie zwykłych nagrań wideo. Nie potrzebujecie już zaawansowanych systemów motion capture, tylko kamera i gotowe. AI zamieni to w pełną ekspresję animację. Stability AI ogłasza premierę Stable Diffusion 3.5, modelu do generowania obrazów, który może nieźle zamieszać. Dla tych, którzy szukają czegoś mocnego, wersja Large z 8 miliardami parametrów, które oferują najwyższą jakość obrazów. A jeśli liczycie każdą sekundę, to wersja Turbo, która generuje grafiki w zaledwie 4 krokach. Ale to nie koniec, bo już 29 października pojawi się wersja Medium. Dla tych, którzy potrzebują równowagi pomiędzy wydajnością a jakością. I co jest najlepsze? Wszystkie modele można pobrać za darmo, działać na zwykłym komputerze i wykorzystywać do tworzenia czegokolwiek, od nauki po sztukę. W Hollywood znowu iskrzy, ale tym razem nie na ekranie, a w sądzie. Producenci filmu Blade Runner 2049, szerzej znanego w Polsce jako Nowy Łowca Androidów, wytoczyli ciężkie działa przeciwko Elonowi Muskowi, Tesli i Warner Bros. Jaki był tego powód? Otóż naruszenie praw autorskich przez wykorzystanie AI wygenerowanych obrazów przypominających sceny z kultowego filmu, a zwłaszcza podczas prezentacji Tesli Robotaxi. Alcon Entertainment twierdzi, że Musk bez zgody sięgnął po charakterystyczne elementy z Blade Runner 2049, w tym futurystyczne auta i postać przypominającą Ryana Goslinga. Pozew dotyczy zarówno bezpośredniego naruszenia praw autorskich, jak i wprowadzenia w błąd, co mogło zmylić partnerów marki i zaburzyć plany dotyczące przyszłych projektów, chociażby takich jak Blade Runner 2099. Elon Musk znów w akcji. Tym razem jego startup xAI wprowadził API do swojego generatywnego modelu Grok. Co to oznacza? Deweloperzy mogą teraz skorzystać z mocy Groka w cenie $5 za milion tokenów wejściowych i $15 za milion tokenów wyjściowych. Ale to nie wszystko. Grok wspiera function calling, co oznacza, że można łączyć się z narzędziami takimi jak bazy danych czy wyszukiwarki, a wkrótce ma analizować również obrazy. Model zdobył popularność na Twitterze, słynąc ze swojej zbuntowanej natury i odwagi w odpowiadaniu na kontrowersyjne pytania. A co dalej? xAI trenuje kolejną generację modeli. Na tym kanale już wspominaliśmy o zapleczu mocy obliczeniowej dla Groka. Myślę, że ten projekt szybko da o sobie znać.
Apple ma opóźnienia w wyścigu AI. Tak przynajmniej twierdzi Mark Gurman z Bloomberga. Technologia generatywnej AI firmy jest o 2 lata za liderami, takimi jak Google i OpenAI. Mimo to Apple gra swoją mocną kartę, czyli zintegrowany ekosystem urządzeń. Dzięki temu ma szansę szybko nadrobić straty, wprowadzają Apple Intelligence do najnowszych iPhone'ów, Maców i iPadów. Midjourney szykuje nową funkcję, która pozwoli użytkownikom edytować dowolne obrazy przy pomocy sztucznej inteligencji. Dzięki temu narzędziu będzie można zmieniać tekstury, kolory i detale obiektów w obrazach na podstawie opisów tekstowych. Choć to duży krok naprzód w twórczości wizualnej, pojawiają się pytania o nadużycia i ochronę praw autorskich, zwłaszcza w kontekście deepfake'ów i dezinformacji. Midjourney wprowadzi zaawansowaną moderację, by ograniczyć potencjalne zagrożenia. A wy co sądzicie o możliwościach edytowania obrazów przez AI? Czy to kreatywny przełom, czy ryzyko dla wiarygodności treści? Dajcie znać w komentarzach. Penguin Random House wprowadza zakaz wykorzystywania swoich książek do trenowania sztucznej inteligencji. Na stronach z prawami autorskimi w nowych i wznowionych wydaniach pojawi się klauzula, która jasno stwierdza, że żadna część tej książki nie może być używana do trenowania AI. To pierwszy tak zdecydowany ruch w branży wydawniczej, który podkreśla ochronę praw twórców w dobie AI. Wydawnictwo zapowiada także energiczną obronę własności intelektualnej swoich autorów. Ale szczerze mówiąc, trochę mi to przypomina te takie popularne łańcuszki szczęścia na portalach typu Facebook. W ich efektywność w zasadzie wierzy tylko publikujący. Szykuje się wielka zmiana w świecie onkologii, a wszystko za sprawą sztucznej inteligencji z Harvardu. Poznajcie Chief, model AI, który właśnie podbił medyczny świat. Dzięki niemu diagnozowanie raka wkracza na zupełnie nowy poziom precyzji. Chief działa na zasadzie podobnej do ChatGPT. Potrafi nie tylko zidentyfikować raka, ale także przewidzieć profil genetyczny guza i określić szansę przeżycia pacjenta. I to z 96% skutecznością. Testowany na 19 typach raka przewyższa wszystko, co dotychczas opracowano. Biorąc pod uwagę tematykę ostatniego rozdania Nagród Nobla, czuję, że rośnie silny pretendent do przyszłorocznej edycji. Mamy nową gorącą wiadomość z Twittera, który może wzbudzić nieco kontrowersji. Platforma właśnie zaktualizowała swoją politykę prywatności, pozwalając zewnętrznym firmom trenować modele AI na podstawie waszych postów. No chyba że zdecydujecie się z tego zrezygnować. Od 15 listopada będziecie mogli wyłączyć tę opcję, choć na razie nie wiadomo dokładnie, gdzie znajduje się ta funkcja w ustawieniach. Wygląda na to, że X, podobnie jak Reddit, szuka nowych źródeł dochodów, a sprzedaż waszych danych może być jednym z nich.
A na koniec truskawka na torcie, czyli nasze własne podwórko, na którym zastąpienie ludzi sztuczną inteligencją zostało sprawdzone w praktyce. Otóż w OFF Radio Kraków mamy do czynienia z jednym z najbardziej absurdalnych eksperymentów medialnych ostatnich lat. Radio postanowiło zastąpić dziennikarzy botami AI i w ramach nowej ramówki 22 października zadebiutowało wywiadem z cyfrowo wskrzeszoną Wisławą Szymborską. Przypominam tylko, że ta noblistka zmarła w 2012 roku, a rozmawiała z botem o imieniu Emi, co wywołało ogromną falę zażenowania i krytyki. Dziennikarze są oburzeni, literaci zszokowani, etycy łapią się za głowę, a internet jest rozgrzany wielowątkowością tego, co się właśnie stało. Między innymi, czy tak powinno się robić? Czy to pierwsi męczennicy postępu technologicznego? Czy to właściwe? Gdzie to zmierza? No i najciekawsze, czy ten trend w mediach się utrzyma? I jakie wnioski wyciągniemy, gdy emocje już opadną? Dajcie znać, co o tym sądzicie. Czas na kącik muzyczny. Włączajcie stoper i sprawdźcie, po jakim czasie wasz mózg zacznie odtwarzać oryginał tej piosenki.
Gdy widzę słodycze, to ćwiczę, a oczy mi świecą jak znicze. Lecz dobrze o tym wiesz, że poczułbym jak zwierz, co tylko, tylko, tylko chcesz. Gdy widzę słodycze, to ćwiczę, a oczy mi świecą jak znicze.
I to tyle na dzisiaj. Dzięki, że byliście ze mną. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować ten kanał oraz zostawić łapkę w górę. No i jeszcze jedno, żeby wpaść na AiDaily.pl po jeszcze więcej nowinek. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.